Witajcie, drodzy widzowie! Dzisiaj porozmawiamy o stoicyzmie, filozofii, która sięga starożytnej Grecji i uczy nas, jak zwiększać naszą wartość w każdym aspekcie naszego życia. Stoicyzm to sztuka życia, która obiecuje uczynić nas mądrzejszymi i bardziej odpornymi. W tym filmie omówimy kamienie węgielne filozofii stoickiej i to, jak można ją zastosować w naszym współczesnym życiu, przy odrobinie humoru. Jeśli jesteś gotowy, wyruszamy w tę podróż pełną mądrości, nauki i dobrej zabawy. Stoicyzm, B C założona w Atenach przez Zenona w trzecim wieku, jest sztuką prowadzenia szczęśliwego i spokojnego życia poprzez kontrolowanie swoich emocji. Zenon uczył swoich uczniów w portyku sklepu z ceramiką, Stoe Poikile, dlatego filozofię tę nazwano stoicyzmem. Stoicyzm osiągnął swój szczyt za czasów myślicieli takich jak Epiktet, Seneka i cesarz rzymski Marek Aureliusz. Filozofowie ci argumentowali, że ludzie mogą poradzić sobie z chaosem w świecie zewnętrznym, zachowując własny wewnętrzny spokój. Jak zatem można zastosować tę starożytną filozofię dzisiaj? Porozmawiajmy o podstawowych zasadach stoicyzmu, mądrości, odwadze, samokontroli i sprawiedliwości. Wartości te stanowią podstawę naszego rozwoju osobistego i pokazują nam, jak możemy stanąć twarzą w twarz z nieuniknionymi wyzwaniami życia. Fakt, że stoicyzm opiera się na tych wartościach, czyni go nie tylko filozofią, ale także sposobem na życie. Nadszedł czas, aby odkryć, w jaki sposób możemy stać się lepszymi ludźmi, korzystając z tych kamieni węgielnych. Część dwa. Zwiększ swoją wartość w siedmiu krokach. Pierwsze, poznanie siebie. Jedną z najbardziej podstawowych zasad stoicyzmu jest poznanie siebie. Proces poznawania siebie oznacza trzymanie przed sobą uczciwego lustra. Podstawą tego procesu jest próba zrozumienia swojej prawdziwej natury, pragnień, lęków i ograniczeń poprzez wewnętrzną księgowość. Obiektywna obserwacja siebie jest pierwszym krokiem do samodoskonalenia. Jak powiedział stoicki filozof Epiktet, poznanie siebie jest początkiem wszelkiej mądrości. Chociaż proces ten może czasami stanowić wyzwanie, w miarę jak lepiej siebie rozumiesz, wzrasta twoja zdolność radzenia sobie z wyzwaniami, które napotkasz w życiu. Dajmy zabawny przykład. Poznanie siebie może czasami oznaczać zauważenie własnych dziwnych nawyków. Być może ciągle nosisz niedopasowane skarpetki lub mieszasz kawę kilkanaście razy przed jej wypiciem. Tego typu nawyki to tak naprawdę zabawne małe części twojej osobowości. Poznanie siebie w ten sposób sprawia, że czujesz się w zgodzie ze sobą i pomaga ci uchwycić odrobinę humoru życia. Drugie, zarządzaj swoimi emocjami. Stoicyzm zaleca panowanie nad emocjami. Zarządzanie emocjami oznacza ich zrozumienie i odpowiednią reakcję, a nie tłumienie ich lub zaprzeczanie imienia. Stoicy filtrują swoje reakcje emocjonalne poprzez rozum.
Na przykład, kiedy odczuwasz złość lub smutek, zastanawiasz się, dlaczego doświadczasz tych emocji i jak bardzo te emocje mają swoje korzenie w rzeczywistości. Wysiłki stoika, by zapanować nad emocjami, można przedstawić w komicznie przesadny sposób. Na przykład, gdy stoik przypadkowo dostanie złą kawę, może podejść do sytuacji z filozoficznym humorem. Zła ta kawa jest przejściowa, ale moja cierpliwość jest trwała. Takie humorystyczne komentarze łagodzą rygorystyczną dyscyplinę stoicyzmu i czynią filozofię bardziej przystępną i zrozumiałą dla odbiorców. Trzecie, staw czoła wyzwaniom. Życie jest nieuchronnie pełne wyzwań. Stoicyzm uczy, jak stawiać opór tym wyzwaniom i wyciągać z nich wnioski. Jak powiedział Seneca, ogień sprawdza złoto, trudności sprawdzają odważnych ludzi. W tym rozdziale omówimy, jak podejść do wyzwań napotykanych w życiu codziennym ze stoickiej perspektywy. W kreskówkowym scenariuszu stoik zmaga się z drukarką w swoim biurze, w której często występują zatykanie papieru. W tym przypadku stoik postrzega te usterki techniczne jako szansę na rozwój osobisty. Każde zacięcie papieru wystawia na próbę moją cierpliwość i czyni mnie bardziej odporną osobą. To humorystyczne podejście wnosi wielką filozoficzną głębię do zwykłych codziennych wyzwań. Czwarte, naucz się skupiać. We współczesnym świecie grozi nam ciągłe niebezpieczeństwo rozpadu. Stoicyzm postrzega koncentrację jako formę medytacji. Epiktet powiada, skoncentrowany umysł jest jak latarnia morska na wzburzonym morzu. W tej sekcji omówimy, w jaki sposób możesz poprawić koncentrację. Na przykład, gdy stoikowi stale przeszkadzają w pracy, radzi sobie z sytuacją w humorystyczny sposób. Ciągłe pytania moich współpracowników dają mi okazję do gimnastyki umysłu. Te humorystyczne przykłady podkreślają znaczenie skupienia, a jednocześnie inspirują widzów do stawiania czoła codziennym wyzwaniom. Piąte, zacznij od małego. Najlepszym sposobem na osiągnięcie dużych celów jest podejmowanie małych, łatwych do opanowania kroków. Pierwszy krok w długiej podróży zaczyna się od progu, sugeruje Seneca. W tej sekcji omawiamy, jak zaplanować małe kroki w kierunku wielkich celów. Zabawnym przykładem jest sytuacja, gdy stoik przygotowujący się do biegu maratońskiego jako pierwszy podszedł do skrzynki pocztowej. Symbolizuje to małe i zabawne początki na drodze do wielkich celów. Szóste, pomagaj innym. Stoicyzm kładzie nacisk na odpowiedzialność społeczną i rozwój indywidualny. Pomaganie innym wzmacnia naszą rolę w społeczeństwie. Marek Aureliusz powiedział, największym zaszczytem jest służenie innym ludziom. W tej sekcji podpowiadamy, jak możesz pomóc innym. Jako element humoru można w zabawny sposób opowiedzieć moment, w którym osoba, której drzwi otworzył stoik, nie była mu wdzięczna. Stoik pozostaje spokojny w obliczu tej sytuacji i w tajemnicy myśli, taki jest los trzymania drzwi. Siódme, wyraź swoją wdzięczność. Wdzięczność jest jedną z najważniejszych wartości stoicyzmu. Wyrażanie wdzięczności uświadamia nam, jak wiele mamy w życiu.
Każdego ranka bądź wdzięczny za wschód słońca, radzi Epiktet. W tej sekcji wyjaśniamy, jak możesz wyrazić wdzięczność w życiu codziennym, za pomocą praktycznych i zabawnych przykładów, na przykład mówienie dziękuję, gdy budzisz się rano i pijesz kawę. Wdzięczność jest sercem stoicyzmu. Jak podkreślał Epiktet, bycie wdzięcznym nawet za drobne błogosławieństwa, które spotykamy w naszych codziennych czynnościach, odżywia naszą duszę. Wdzięczność ma pozytywny wpływ na nasze zdrowie psychiczne i emocjonalne, dzięki czemu czujemy się szczęśliwsi i bardziej usatysfakcjonowani. Wyrażanie wdzięczności w życiu codziennym może obejmować zarówno zwykłe dziękuję, jak i szczery komplement dla przyjaciela. Jako ciekawy przykład możemy pokazać wdzięczność stoika za słońce, gdy obudził się rano, przesadną teatralną ekspresją: o słońce, znów zaszczyciłeś mnie swoją obecnością. Takie humorystyczne wyrażenia dodają filmowi lekkości i podkreślają wagę wdzięczności. Każdy krok tego rozdziału pokazuje, jak filozofię stoicką można zastosować w naszym życiu, a jednocześnie ozdobić ją elementami humoru, dzięki czemu proces uczenia się będzie zarówno przyjemny, jak i skuteczny. Drodzy widzowie, dziś w świetle filozofii stoicyzmu dowiedzieliśmy się, jak możemy doskonalić siebie i zwiększać wartość w swoim życiu. Podstawowe kroki, takie jak poznanie siebie, radzenie sobie z emocjami, stawianie czoła wyzwaniom, poprawa koncentracji, stawianie małych kroków, pomaganie innym i wyrażanie wdzięczności, kierują nami zarówno w starożytności, jak i dzisiaj. Te siedem kroków nie powinno pozostać jedynie koncepcjami filozoficznymi, powinno to znaleźć odzwierciedlenie w naszej praktyce życiowej, w krokach, które podejmujemy każdego dnia. Ze stoickiej perspektywy każdy nowy dzień jest okazją do ulepszenia siebie i stania się lepszą osobą. Dziękujemy za obejrzenie filmu. Mam nadzieję, że te informacje pomogą Ci dokonać pozytywnych zmian w swoim życiu. Jeśli ten film był dla Ciebie przydatny, nie zapomnij go polubić i zasubskrybuj nasz kanał, aby uzyskać więcej treści. Dodatkowo możemy inspirować się nawzajem w tej filozoficznej podróży, dzieląc się własnymi doświadczeniami i przemyśleniami na ten temat w sekcji komentarzy. Ze stoickim podejściem złączmy ręce, aby pokonać każdą trudność i uczynić nasze życie bardziej znaczącym. Życzę wszystkim dnia pełnego zdrowia, szczęścia i spokoju. W ten sposób Twój film stanie się pouczającym i inspirującym źródłem informacji, które podkreśla praktyczne zastosowania filozofii stoickiej, jednocześnie pokazując widzom, jak mogą zintegrować tę filozofię ze swoim życiem. Wspieranie nauk przykładami z życia na każdym kroku zapewnia integrację wiedzy teoretycznej z konkretnymi doświadczeniami życiowymi i podpowiada widzom, jak mogą doświadczyć stoicyzmu w realnym świecie.
Dodatek: stosowanie stoicyzmu w codziennych decyzjach. Niezliczone wybory, przed którymi stoimy w ciągu dnia, mogą czasami nas męczyć lub stresować. W jaki sposób filozofia stoicka może nas prowadzić w procesach decyzyjnych? W tym odcinku omówimy, jak zasady stoickie można zastosować do wszystkiego, od prostych wyborów, przed którymi stoimy każdego dnia, po ważne decyzje zmieniające życie. Pierwsze, zacznij od małych decyzji. Drobne decyzje kształtują naszą codzienną rutynę, a z biegiem czasu te rutyny wpływają na ogólną jakość naszego życia. Na przykład decyzje dotyczące tego, kiedy iść do łóżka lub jaki rodzaj śniadania zjeść. Tutaj stoicyzm pomaga nam dokonać najlepszego wyboru dla eudaimonii, czyli dobrego nastroju i szczęścia. Podejmując takie decyzje, musisz zadać sobie pytanie, w jaki sposób ten wybór służy mojemu ogólnemu samopoczuciu. Musimy zadać sobie pytanie. Każdego ranka, wstając z łóżka, poświęć kilka minut na rozpoczęcie dnia ze stoicką intencją. Drugie, zatrzymaj się i pomyśl o ważnych decyzjach. Podejmując ważne decyzje, które bezpośrednio wpływają na nasze życie, stoicyzm daje nam możliwość zatrzymania się, refleksji i zainicjowania wewnętrznego dialogu. Jeśli chodzi o ważne decyzje, takie jak zmiana pracy czy rozpoczęcie lub zakończenie związku, zasady stoickie zachęcają nas do wybrania najbardziej logicznej i zrównoważonej emocjonalnie ścieżki. W trakcie tego procesu możesz się zastanawiać, jak mogę ponieść konsekwencje tej decyzji? Lub czy ta decyzja zależy od czynników, na które mam wpływ? Przydatne będzie sprawdzenie swojej decyzji za pomocą pytań takich jak: Trzecie, codzienna spójność. Stoicyzm wymaga przede wszystkim konsekwencji. Konsekwentność w swoich decyzjach jest jednym z kamieni węgielnych filozofii. Podejmowanie decyzji w oparciu o te same zasady każdego dnia gwarantuje, że zasady te zajmą solidne miejsce w Twoim życiu. Na przykład medytacja codziennie o tej samej porze lub przestrzeganie określonej diety. Ta konsekwencja sprawia, że z biegiem czasu stajesz się bardziej zrównoważoną i szczęśliwą osobą. Stoicyzm rzuca światło nie tylko na najważniejsze kwestie życiowe, ale także na codzienne decyzje. Integrując to filozoficzne podejście ze swoją codzienną rutyną, możesz prowadzić bardziej świadome i zrównoważone życie. Pamiętaj, że każda mała decyzja stanowi część wielkiego życia. Pamiętaj więc o stoickich zasadach i postępuj zgodnie z tą mądrością, podejmując każdą decyzję.